Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip. Witamy ze Stade Orange Velodrome wszystkich naszych widzów. Zapraszamy serdecznie na transmisję, bo czeka nas piłka nożna w najlepszym wydaniu. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Zagrywa w pole karne. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Tak oto prezentuje się dzisiejsza jedenastka Olympique Marsylia. Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Ma wsparcie, by to rozegrać. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. No i mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem, Tomku, tej decyzji o odegraniu. Przecież wyrzut z autu był zza linii obrony. Sędzia musi gwizdnąć.
Podanie przyjmuje Aubameyang. Aubameyang! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Mamy uderzenie! Udanie interweniuje bramkarz. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Ale tam był tłok w polu karnym. Świetnie bramkarz przy tym rogu. Koopmeiners. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Poprzeczka i piłka poza boiskiem. Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle wykonane. Tak czasem bywa, że na drodze do szczęścia staje poprzeczka.
No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Wyszedł sam na sam, uwaga! Bramkarz bez najmniejszych problemów. De Ketelaere. Teraz De Ketelaere. Może im dać prowadzenie! Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. No w końcu, spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Dobrze teraz zatrzymał strzał. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Geoffrey Kondogbia. Podanie przyjmuje Aubameyang. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Koopmeiners. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Jest szansa, uderza. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Daleko dogrywa w pole karne. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Mario Pasalic. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie.
Changement pour l'équipe visiteuse. Sort du terrain.
Czas na zmianę.
Le numéro soixante-dix-sept, Davide Zappacosta.
Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
Pour le remplacer, le numéro trente-trois, Hans Hateboer.
Z rożnego w okolice jedenastki. Wybija tę piłkę. Z poświęceniem i skutecznie.
À tous les spectateurs à qui on n'a pas donné de programme tout à l'heure avant de prendre place en tribune, des stadiers vont venir vous en distribuer dans quelques minutes. Merci.
No, mogę ewentualnie docenić fantazję, choć efekt był dość zawstydzający. Mbemba. Vertu. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Uwaga, będą prowadzić! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. Pierre-Emerick Aubameyang. Niedokładne teraz podanie. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Uwaga, chyba będzie gol! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję.